Dobra, ja chyba już na dzisiaj tutaj więcej do zrobienia nic nie mam. Chyba jadę na pocztę. A ty co robisz? Nudzisz się chyba bardzo, co?
Dlaczego? W polu rośnie. Ja mogę teraz sobie grać w grę. Sylwestra też mogę grać w grę.
Czekaj, czekaj, ci zaraz znajdę coś do zrobienia. Na górze kontakty są do naprawienia, szafka.
Jakie kontakty?
To idź zobacz.
Wiesz co? Tak sobie teraz myślę. Ja chyba mam trochę roboty w polu. Czy coś mi się przypomniało, że będę chyba niedługo desykował i sklejał rzepak. Weź jakiś klej szkolny. Ja wezmę taśmę. Trochę łuszczyn skleimy na ślinę i w sumie jakoś to będzie. To dobra. No to ja kończę w takim razie.
Co najpierw, desykacja czy sklejanie?
Najpierw sklejanie łuszczyn. Sklejanie łuszczyn jest po to, żeby te nasiona się nie osypywały. Później desykacja, czyli zasuszanie tej rośliny. No i desykacja i sklejanie mają swoje plusy i minusy. Więc są przypadki, gdzie można je stosować, a są przypadki, gdzie lepiej tego nie robić.
Dobra, to może zaczniemy od plusów, tak pozytywniej.
Plusy.
Plusy sklejania.
Plusy sklejania: zapobiega osypywaniu się nasion. A minusem jest to, że wjeżdżamy w pole i robimy bałagan na ścieżce, czyli koszt tego przejazdu. Tutaj jest taki minus.
A zalety desykacji?
Desykacja jest potrzebna w takich specyficznych warunkach, mianowicie kiedy ten zbiór może być utrudniony albo mamy dużo chwastów na polu. Pierwszym plusem to jest ułatwia zbiór. Możemy regulować termin zbioru tą desykacją, czyli desykujemy i zbieramy o porze, która nam bardziej pasuje. No i jeszcze dodatkowo może być mniejsza wilgotność ziarna przy takim desykowanym rzepaku.
Dobra, a czy jest taka opcja, żeby te zabiegi połączyć, czy jednak to trzeba wykonywać osobno? Że najpierw robisz jeden przejazd na sklejanie, później desykacja, czy jednak w praktyce to wygląda inaczej?
Najczęściej te zabiegi się łączy, chociaż są tak naprawdę te terminy są różne do tych dwóch zabiegów. Ale bardzo często rolnicy jednak robią to w jednym przejeździe. Jeżeli na przykład chodzi też o minusy desykacji, no to ta desykacja zastosowana zbyt wcześnie może nam zmniejszyć plon, czyli dobrana w nieodpowiednim terminie jednak sprawi, że będzie mniej zbierzemy, mniej zarobimy. A zostawiony rzepak dojrzewający naturalnie, no myślę, że dużo większy plon wyda, tylko że jest później większy problem, żeby go zebrać, bo jednak te rośliny są cały czas zielone, łuszczyny dojrzewają, a łęty u dołu są zielone i to się ciężko zbiera.
Tak w ogóle nie sugerując innym, bo oczywiście każdy ma wybór, są pewnie przeciwnicy i zwolennicy, ale czy ty to będziesz stosował u siebie w tym roku? Czy będziesz sklejał i desykował, czy jednak nie?
Ja myślę, że będę sklejał łuszczyny, a jeżeli chodzi o desykację, to zrobię to tylko na takich kawałkach, gdzie naprawdę będę miał problem na polu, czyli ten rzepak może być wylegnięty i mogą być jakieś odrosty, to tam jednak zastosuję, bo to będzie bardzo ciężko zebrać. Ale myślę, że lepiej jednak wstrzymywać się z tą desykacją i co? I czekać na ten dobry plon. No, rzepak powinien rosnąć tak naprawdę. Desykację przeprowadzamy w momencie, kiedy około 70% łuszczyn ma kolor żółto-seledynowy.
Ty wiesz, jaki to kolor?
No, ja myślę, że Ciebie będę potrzebował. Ja będę rozpoznawał żółty, a Ty seledynowy, bo nie mam pojęcia, co to jest seledynowy zielony.
To nie do końca zielony, taki jaskrawy, bardziej zielony.
No, to mi bardzo pomogłeś. Dobra, ja Cię biorę na pole. Czyli ten moment. Około 2 tygodnie przed zbiorem, myślę.
A sklejanie?
A sklejanie wykonujemy jakieś 3-4 tygodnie przed zbiorem, czyli troszeczkę wcześniej. Każdy powinien sobie samodzielnie rozważyć, czy będzie miało to zastosowanie u niego w gospodarstwie. No bo tak jak mówiłem, no to są przypadki, gdzie faktycznie to pomaga, a są przypadki, że może to wręcz zaszkodzić, bo może być tak naprawdę strata plonu. Więc każdy powinien sobie jednak sam odpowiedzieć, czy stosować to sklejanie i desykację, czy nie.
Okej, koniec już twojej lekcji, tak?
Koniec.
Cieszę się, wracamy do domu naprawiać gniazdka, szafę. Dużo pracy czeka.
Jakbyś mi coś do jedzenia zrobiła, to mogę wracać. Jak nie, to zostaję tutaj.
Co będziesz tutaj robił?
Zobacz, ile łażenia. To przecież ja muszę tu wszystko sprawdzić, czy tu każda łuszczyna jest dobrze sklejona.